To witajcie. Nowy rok, nowe wyzwania, nowe plany, ale las stary. Idziemy sprawdzić jedno miejsce. Pogrzebałem troszkę po mapach. Znalazłem coś ciekawego, więc będę sobie to powoli weryfikował w terenie. Piękny dzień. Zobaczcie, jak słoneczko wzeszło. Jest naprawdę ślicznie. Pociągi już jeżdżą. Dzień 2 stycznia, więc spokojnie, bez ciśnienia. Dzisiaj mam wolne, więc idę z samego rańca do lasu na parę godzinek. Później mam trochę tematów do pozałatwienia, więc taka rozgrzewka przed początkiem dnia. Do zobaczonka dalej. Ja już w terenie. Tu ostatnio robiłem podsumowanie, tam dokładnie w tamtym miejscu, więc lecimy dalej w tamtą stronę. Przed chwilą widziałem takie ładne stado dziczków, które tamtędy właśnie szło tutaj. Bardzo cichutko, ale któryś złamał gałązkę i było ich chyba z 6 albo z 7 sztuk. Dobra, lecimy w teren. Jak coś się wykluje, to się odezwie. Dobra, pierwszy sygnałek wykopany. Bez szaleństwa, bo kawałek prawdopodobnie, nie wiem, odłamek od łuski, jakiś taki kawałeczek, no ale metal kolorowy bardzo ładnie wyszedł. Dołek. Tutaj zaczynałem, muszę troszkę wyżej, zaczynałem tam, więc kawałeczek drogi. Pierwszy sygnał. Dobra, lecimy dalej. No i udało się znaleźć obrączkę. 98 rok. Nie wiem, czy to widać, oczywiście nie złapię ostrości. 98 rok. No i numerek 9886. Tego rocznika chyba jeszcze nie mam. Dobra, lecimy dalej. Na razie. Powiem szczerze, że podejrzewałem, że to obrączka, bo dosyć duże drzewo, jak widzicie. I płytki dołek. Ale zobaczcie, tutaj w dołku jest coś okrągłego. I to jest monetka. Już ją biorę. Już ją zdejmuję, ale to jest co? O, perelek, 5 groszy. Już widzę. Jeszcze nie. Zobaczcie sobie, orzełek bez korony. A tutaj 5 groszy. No ale wpadło. Dobra, pierwsza monetka dzisiaj w nowym roku. 5 groszy PRL. Mam nadzieję, że to nie będzie zwiastun, że będę kopał tylko PRL, ale no spoko. Fajny fancik w tym miejscu. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, spójrzcie na to. <clears throat> Nie widać. 41, 42. Dosyć stabilny sygnał, więc go kopiemy. Dobra, mamy coś z tego dołka. Jeszcze nie wiem co. Poszukamy razem. A może go tu nie ma. Nie, no, musi tu być. O, mamy, ale to kluczyk jest. <laughs> Myślałem, że coś fajnego. A tu po prostu ktoś zgubił mały kluczyk. Jeszcze przygięty jest. No ale biło fajnie. Fab z jakimś numerkiem kluczyk, więc to jakaś może do jakiejś skrzyneczki albo od czegoś, zobaczcie. Jakimś numerkiem jest, więc to nie jest raczej taki kluczyk do czegoś, ale został skrzywiony. Patrzcie, jaki jest. Chyba że ja go zahaczyłem, ale mało prawdopodobne. No i kluczyk. Dobra, piękny sygnalik. 42, stabilny, więc go kopałem. A tu okazał się kluczykiem. Dobra, lecimy dalej. No i mamy kolejną obrączkę. 03, 8502 ptaszek. No i PL, czyli nasz polski 0123 jakiś obszar. Dobra, lecimy dalej. Bardzo ładny sygnał, ale niestety stopiona grudka miedzi. Chyba tak to wygląda. W każdym razie coś stopionego w takim kształcie. No niestety już nie do rozpoznania, ale ciekawe. Taki potrójny glucik. Dobra, lecimy dalej. Z tej dziurce obok. A zaraz w tej dziurce obok coś takiego, czyli kawałek blaszki. Prawdopodobnie tej, która była później... O, rozwaliła mi się. Miedziana blaszka, która była stopiona, coś z nią robione. W każdym razie tyle z niej zostało. Wygląda jak kawałek łuski, która została wyprostowana. I zobaczcie, tu jest ten fragment zwężany. Więc tak to trochę wygląda, albo lampa naftowa. Dobra, jeszcze raz. Teraz już jestem pewien, że to jest łuska. Gdyż, zobaczcie sobie, tutaj o, jest kawałek. Nie wiem, czy to się uda złapać. Czekajcie, idę do słoneczka. Łapię wszystko poza ostrością na przedmiot. Poczekajcie.
W każdym razie kawałek łuski tu jest, która ewidentnie, jest nawet tam 37 rocznik, ale została stopiona. Ciekawe. Taki drobny pożar przecież lasu czy ściółki nie powinien zrobić nic z tą łuską. No jest cała zniszczona i potopiona. No ciekawe, pogrzebię w tym miejscu jeszcze troszkę. Do zobaczonka. Cały czas liczę, że coś wychodzę w tym miejscu, gdzie ta łuska była, ale niestety <laughs> kolejny odłamek w dołku. Lecę dalej. Następnych nie nagrywam. Jak znajdę, oczywiście. Potężny sygnał. Żelazo, więc postanowiłem wykopać, ale to coś, nie wiem, wygląda od jakiegoś wózka, od jakiegoś wózka kolejowego, czy coś. No tu jest kwadratowe, dosyć grube, więc zobaczcie sami, nie biorę tego, nie ma sensu, nawet nie, tam jest dyszel w drugą stronę, czyli jakaś ośka, ale jest dosyć długa i prawdopodobnie, nie wiem, czy drugie kółko tam jest na końcu, czy coś. Strasznie ciężko się to wykopuje, więc zostawiam to tutaj, ale ciekawe. Fant. Może ktoś wie, co to jest. Od jakiegoś wózka starego kolejowego, nie mam pojęcia. Czy od jakiejś wąskotorówki, czy coś. No w każdym razie porządna rzecz, bo moja ręka jest taka. Więc to jest powiedzmy dwie ręce. To jest ten wynalazek. Dobra, lecimy dalej. Na razie. Zobaczcie. Teraz zaraz koło tego. Tam jest to koło. Czekajcie. A gdzie jest to koło? Tam jest koło. Bo głupio się patrzy przez telefon. A tutaj zaraz koło tego taki duży element. Wygląda na pustą rurkę taką zgiętą. Coś od czegoś. Nie mam pojęcia co. Czy może to był jakiś zrzut złomu? Niedaleko jest linia kolejowa, więc może ktoś na coś wpadł, że tutaj zutylizuje te rzeczy. Jestem w takim dołku. Dołek ma gdzieś pół metra głębokości. Tak się ciunie tu wokoło, jeszcze się przejdę. Zobaczyć, co tu się uda znaleźć. A to kolejny fant. Zobaczcie, jak bobry sobie radzą. Przy samej rzece jestem. Widać, że to świeżutkie. Patrzcie, jakie kawały olbrzymie potrafią wydłubać za jednym razem, żeby sobie to drzewko ściąć. Więc za niedługo to drzewko będzie pewnie ścięte olbrzymie kawały. No i widać, że to jest świeże wszystko. Patrzcie, jakie kawały. Więc są tutaj boberki. Bardzo dobrze, znaczy się, że jest coraz czyściej. No a to drzewko niestety będzie położone i prawdopodobnie zaniesione do wody, albo jak wyleje woda, to wtedy go zabierze i sobie wezmą go. Dobra, patrzcie, jak fajnie jest to. Może od tej strony będzie to fajnie widać, jak jest to zabrane.
Dobra, lecimy dalej. No i znowu sobie chodzę po tym terenie i znowu wypadają to samo 37 Z2 i taka zagięta łuska. I tego naprawdę tutaj wyciągnąłem już kilkanaście, może kilkadziesiąt sztuk przez pewien okres czasu. Ciekawe. Takie pozaginane. Więc nie wiem, skąd się tutaj wzięły. Natomiast są przedwojenne, ewidentnie. Wyszczelone Z2. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie na to, jak była jedna gdzieś tu, to tu jest sygnał, więc to ewidentnie to będzie kolejna łuska. No, już ją mamy. I zobaczcie, znowu zagięta w ten sam sposób albo w podobny. Także tutaj, a co to jest za łuska? Zaraz wam pokażę. Też to samo, tylko Z4, tam było Z2. I też chyba 37 rok, tak dokładnie. Więc takie tutaj łuski wychodzą. Dobra, podłubię tu jeszcze, ale takie pozaginane. I kolejna trzecia. Ta ma inne bicie. Też jest 37 rok. P315S. Prawdopodobnie niemiecka, ale jest też to samo. No zobaczcie. Jest tak wygięta. I czy wygięta? No coś tu było kombinowane z nią, tak? Zobaczcie jeszcze raz, to będzie teraz lepiej widać, no. Uszkodzona i zostawiona. Tu mam jeszcze jakiś sygnał, więc zaraz będę kopał. No ale to czwarta łuska. Dobra. Kopiemy dalej. No dobra, jest czwarta, najgorszy sygnał i dlatego, że jest stalowa. A tylko tu końcówka jest miedziana. I to jest P36, musimy zobaczyć sobie. 369, 369, ósemka. No i tutaj tego ostatniego zapisu nie widzę. Tutaj jest 11. Tak, 11. Tak. Dobra, kopiemy dalej, narka. Się nie nudziło, cały czas to samo miejsce. I kolejna łuseczka. Stalówka. Też zeżarta. Też nie cała. No i co? Lecimy dalej. Nie ma co już tego kopać. Wszystko co było już wykopałem, już żadnego sygnału tu nie widzę. Uciekam. Patrzcie, jaka ładna zieleniatka tutaj jest. Niestety już wiem co to jest, ale ładnie <laughs> wygląda. Ale patrzcie na to. Tutaj jest to drzewo, w którym zaczynałem. Jest dosłownie parę metrów stąd.
Wróciłem sobie na to miejsce, bo już mówię, ja powoli się zbieram. Jeszcze przejrzę tutaj taką polankę. Jedzie pociąg. Przejrzę ten teren i mówię, wracam do domku. No i patrzcie, zaraz koło tego miejsca wypadła monetka. Ja już wiem, co to jest, no, że to jest PRL-ium, bo tak wyglądał. Zobaczyłem na orzełka, ach, haczę tym rękawiczkami. Czekajcie, już to ustawiamy. A, 10 groszy. Prawdopodobnie 49, bo jest to cięższe. Więc tak, 4,9 się przebija na nim. 10-groszówka. No dobra. Fajny fancik, kolejna monetka. Już druga dzisiaj, troszkę łusek. Co jeszcze? Jakiś tam ten kawałek miedzi, ale to też prawdopodobnie z łuski. Więc łuski i monety. Więc lecimy dalej. Jeszcze. Teraz godzina jest 11:10. Przed 12 się zbieramy. My nie zbieramy, ale zbieram dzisiaj, bo jestem sam. No i lecimy, może się jeszcze uda jakąś monetkę znaleźć. Do następnego dołka. No i co? I kolejna łuska. Znowu E, nie, teraz już nie S. S jest na oznaczeniu, ale tu jest P 198 S 17 36, więc 36, 35, 36, ale widzicie, nie ma spłonki. Totalnie wyjęta. No i oczywiście co? No i oczywiście coś tu się z nią działo. Więc takie wpadają, no najczęściej tutaj. Łuski. W tym miejscu. W innym miejscu raczej jest czysto, więc to takie dziwne miejsce. Dobra. O, ale zobaczcie. Jest ślad. Czekajcie. O, widzicie? To na pierścieniu naokoło. To znaczy się, że była przynajmniej raz elaborowana, ładnie się to mówi, czyli jeszcze raz powtórnie nabijana była, czyli była wymieniana spłonka i tak dalej. I to jest ślad po tym, że pokazywali, że już było robione, bo te łuski nie wytrzymywały za dużo. Ale to jest ślad po tym, że ona była jeszcze raz napełniana. Dobra, lecimy dalej, na razie. Kolejny dołek i co mogło być? <laughs> Łuska. Kolejna łuska, to już też zniszczona. Tam jakąś mniejszą zawartość miedzi, bo tak przybijała dziwnie. No i tutaj tak samo. P44 i jakieś symbole. Więc zwykła łuseczka. Lecimy dalej. Do następnego dołka. Dobra, dołek. Tu widzicie monetkę.
No i teraz tak, liczę na to, że to jest druga RP. Chociaż jeszcze nie patrzyłem, więc nie wiem, ale zaraz sprawdzimy ją razem. Popatrzcie. Liczę na to, że to jest druga RP. Tak, już widzę tego orzełka. <laughs> Już widzę te dwa grosiki. Piękne dwa grosiki. Te monety uwielbiam. No to się zaczął pięknie rok. Trzy monetki, w tym dwa grosze. Z którego 23 to mosiądz, tak? Mosiądz czy miedziany? Miedziana chyba była. Ale ta monetka cieszy. Ha, ha, ha. Pięknie. Dobra. Tak możemy. Tutaj też te monetki właśnie wychodzą. Liczyłem na to, bo właśnie po nie przyszedłem, żeby to zbierać. Ale piękne monety. <laughs> Jest! Jest. Druga RP w drugim dniu roku. Idealnie się spasowało. Dwójeczka do dwójeczki. No to teraz to miejsce będzie przeszukane jeszcze lepiej. Cały czas krążę w tym samym miejscu praktycznie. No i wychodzi tutaj, więc zostaje. Jeszcze chwilę. Ile? W pół do. Jeszcze pół godzinki i uciekam, ale ta moneta zrobiła mi dzisiaj dzień. Jest. Bomba. No to do następnego dołka. Już myślałem, że to kolejna monetka, ale niestety nie, ale zobaczcie tutaj. Tutaj, tutaj. A co? No łuseczka. Z pepeszki. Zbita spłonka. Mała. Czyli co? Ruska. Ruska robota tutaj była gdzieś. Jak ktoś strzelił przynajmniej raz. Szukam dalej. Zobaczymy. Nie, tokariew to jest ten duży. A tak to albo tetetka, albo coś jeszcze drugiego, nie pamiętam. Jak coś to piszcie w komentarzach, co było jeszcze na te naboje. Od dłuższy czas nic nie wykopałem. Ciekawego nic, bo tak to jakiś złomek i tak dalej to oczywiście wyszedł. Już miałem wracać, bo jakbyście popatrzyli, to ja tam troszeczkę idę i przechodzę przez tory i idę do siebie. Natomiast jeszcze coś wpadło i liczę na to, że to jest druga RP, bo ładnie wygląda. Jeszcze sam nie patrzyłem. Musicie, czekajcie, tu, widzicie ją? Ja postaram się na chwilkę wam powiększyć. O, jest tu dokładnie tutaj. Co prawda, chyba to nie jest najlepszy pomysł, ale wracam do zera i ją biorę i zobaczymy, cóż to jest. No wygląda cholera PRL. PRL! 10 groszy z PRL. Ach, a było tak ładnie. No nic. Żarło, żarło i zdechło, ale i tak jest fajnie, że wpadła monetka. Czekajcie. O.
Taka ładna, ciemna, znowu 49, 10-groszówka, więc to już dzisiaj chyba druga. Ta 49. Czekajcie. Tak, 49. No, takie piękne wychodzą. No nic, myślałem, że to druga RP, bo takiej wielkości. No ale nic, i tak cieszy. 10 groszy kolejne. 4 monetki. 4 monetki. Troszkę łuseczek, więc jak na parę godzinek wyskoku to całkiem sympatyczny wynik. Jeszcze tutaj kawałeczek sprawdzę. I powoli się udaję w stronę domu. Jeszcze będzie podsumowanko. Jeszcze będzie parę słów, które chciałbym powiedzieć, więc jeszcze chwilę. No dobrze. Zobaczcie na to. Troszkę militarki, czyli łuski. Takie pozagniatane i tak dalej. Tu jest ta pepesza. Tu jest ta pepesza, resztę są długie. Więc pepesza sztuk 1. No i tutaj też nieźle. Zobaczcie, ten kluczyk, 4 monetki. No tam mnie cieszy najbardziej. Czyli druga RP. Druga RP. 2 grosze. No to jest cudo. Dobra. Dwie obrączki gołębie, ten kluczyk. Tyle dzisiaj wpadło. 3 godzinki, 3 godzinki. 9, 10, 11, 12. Tak dokładnie. 3 godzinki chodzenia. Tyle wpadło. Wydaje mi się, że całkiem sympatycznie. Pozdrawiam chłopaków z grupy. Lajkujcie, subskrybujcie. Nowy kanał, nowa zabawa, nowe przeżycie. Myślę, że będę się dobrze z tym bawił. Nie mam zamiaru nic robić na siłę. Co wypadnie, to wypadnie. Jak coś nie wypadnie, to będą łączone odcinki. Mam jeszcze troszkę materiału starego, więc jak coś, to będą przebitki czegoś starszego. A ja sobie będę na spokojnie zbierał. Trzymajcie się. Na razie.